Przed Wami jest Opuntia polyacantha Redcliffe Canada. Strasznie się rozrosła. Będzie wymagała cięcia. No ale już poczekam do końca kwitnienia. Z lewej strony na samym dole z żółtą etykietą jest Opuntia polyacantha z Idaho. No już nie widziałem kwiatów, nie zarejestrowałem ich. Będzie wymagała przesadzenia. W to miejsce będę chciał wsadzić takie dwa osobniki ciekawe. Są to Echinocereusy, chyba Viridiflorusy. Szczerze mówiąc nie wiem, nie miałem ich opisanych, ale chcia-, chciałbym ich sprawdzić mrozoodporność. Oraz tutaj w trzecia w doniczce jest e, ciekawa bylinka. E, też sprawdziłem jej mrozoodporność już w doniczce. E, jest to Talinum. Dokładne oczywiście nazwy podam pod filmem. No ale polyacantha wymaga cięcia, bo już zaczyna wrastać jedna w drugie i pod własnym ciężarem się ugina. Kawał opuncji. Napiszcie w komentarzach, co chcielibyście na filmie zobaczyć. Myślę, że z samego cięcia nie będę chyba nagrywał filmu, bo będzie to trudne technicznie do wykonania. Po prostu nóż, duże rękawice i jedziemy. W tle są różne dźwięki samochodów, nic na to nie poradzę. Ale chciałbym przekazać, że sadzonki będę pobierał, a one będą się ukorzeniały już do przyszłego roku. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dzięki za oglądanie, cześć.